Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie wagi w rozkładzie na czerwiec 2022 roku. Będzie to rozkład ogólny, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, partnerską, jak i zawodowo-finansową, a także energetyczną, zdrowotną. Także zapraszam do wysłuchania. Wagi. Czerwiec 2022 roku. Co wagi powinny wiedzieć, na co zwrócić uwagę, wskazówki, rady. Wagi, czerwiec 2022 roku. Wagi. Wagi. No, bardzo fajnie, moje drogie wagi. Tutaj macie przed sobą może nie aż taki prosty, ale bardzo owocny, bardzo obiecujący owocny miesiąc i dalsze również. Ale po kolei. Czerwiec wagi 2022 roku. Karta wyjściowa, czy tak jak jest teraz, jak będzie za chwilę, to jest dziewiątka buław. Dziewiątka buław to jest karta, która mówi o tym, że obserwacja pozwoli Wam wysnuć konkretne wnioski, że na chwilę należy przystopować działanie, że to będzie korzystne. Posiedzieć, poczekać, tak, ponieważ to, co zauważycie, będzie wiele wnosiło dla Was, zarówno w tym miesiącu, jak i w każdym kolejnym. Dziewiątka buław mówi o braku działania, o braku konsekwencji w działaniu, no ale w tym momencie i na tym jakby etapie jest to niezbędne. Także jak najbardziej poczekajcie, poobserwujcie, co się będzie działo. Dzięki temu będziecie mogły ruszyć dalej. Bardzo tak fajnie i z kopyta. To, co przeszkadza i sedno problemu. Poprzeszkadzać może jakaś blokada, ponieważ mamy tu drzewko życia, czyli karta blokada, tak? Blokada energetyczna związana z szóstką mieczy, czyli albo z nabieraniem koniecznością nabrania dystansu do pewnych spraw, no a wy nie nabieracie, albo z wszelkiego rodzaju kontaktami zdalnymi, podróżami, tak? Tutaj jakby różnorodnie można to rozumieć, natomiast tu jest jakaś blokada, czyli blokada przy nabraniu dystansu, przy jakichś podróżach, delegacjach, przy też rozpoczęciu nowej drogi, tak? Przed rozpoczęciem czegoś boję się, lękam, tak? Także tutaj mam taką sytuację, ale również karta drzewka życia mówi o tym, że będą miały miejsce takie sytuacje, które po prostu pochodzą z losu, tak? Z przeznaczenia. My nie wiemy, co to są za sytuacje, ale one będą wpływały na dalsze decyzje wag, na dalsze postrzeganie, na dalszy jakby bieg zdarzeń. Natomiast te sytuacje, no niestety mogą być trudne. I z tego też tytułu będą blokowały pewne poczynania tutaj w szóstce mieczy. Także warto zwrócić na to uwagę. No ale karta rady jest karta wisielca. Zmień perspektywę.
Tak, czyli należy zmienić perspektywę, zmienić patrzenie na wszystkie sprawy, które jakby wagi trapią, tak, które gdzieś tam będą przy wagach miały miejsce. Należy zmienić perspektywę, bo ta perspektywa, z której patrzycie obecnie, czy będziecie patrzyły przez chwilę, no to już nie jest po prostu aktualna, już jakby Wam nie odpowiada, nie powinna Wam odpowiadać, należy ją zmienić. No i to jest nieunikniony wynik ósemka buław i karta głupca, czyli nieuniknionym jest dużo, dużo spotkań dynamicznych, dynamizacji działań, spotkań zdalnych, tak, kontaktów zdalnych, ale również niesamowita taka energia bardzo, bardzo intensywna, tak, intensyfikacja działań. Coś po prostu ruszy jak szalone do przodu. Będzie dużo się działo na pewno, dynamika niesamowita, także dużo, dużo się będzie działo, bardzo pozytywnie, bo to jest bardzo fajna energia, taka optymistyczna. No i karta wynikowa, ta karta głupca. Głupiec mówi o cykliczności, o nowych początkach, o wszystkim, co jest takie nowe, świeże, o nowej jakości, komforcie życia, o tym, że rzeczywiście będziecie miały bardzo fajną możliwość rozpoczęcia czegoś na nowo, od początku, no ale już z jakimś bagażem doświadczeń, tak? I to od Was zależy tylko i wyłącznie, w którą stronę pójdziecie, czy skorzystacie z doświadczeń, czy będziecie chciały jakby iść w nowe i bez bagażu. No ja bym tutaj sugerowała, żeby jednak z tym bagażem, bo on po coś jest, tak, żebyście miały jakby szersze spojrzenie, a powinnyście. Ale także karta głupca bardzo często mówi o ciążach, ale też o wpadkach, tak, także tutaj tylko sygnalizuję. Ósemka buław jest też bardzo silnie nacechowana seksualnie, także no, warto, żebyście wiedziały, drogie wagi, w razie czego. Karta głupca mówi o tym, że po każdej burzy nadchodzi słońce, że jeżeli nawet było ciężko, to zmieniacie perspektywę, działacie intensywnie, dużo się dzieje, no i bach, głupiec, czyli nowa droga, nowy początek, nowa jakość, komfort życia i wszystko co nowe, fajnie, fajne, naprawdę takie kreatywne, twórcze idee, koncepcje, narodziny, super karta. Także kochane wagi, powinno być naprawdę fantastycznie, tylko na początku poobserwujcie i niech te wszystkie blokady gdzieś tam się odsuną w dal, nabierajcie dystansu, spójrzcie z innej perspektywy, a wszystko powinno być super. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam za Was kciuki, żeby wszystko się udało. Życzę najszczerzej powodzenia. No i cóż, do usłyszenia, do zobaczenia.